Tym razem mamy Pikachu. Wow, jest niesamowity! Czas start. Zaczynajcie. Świetnie. Wezmę czarny kolor. Zrobię oczy, usta, ogon i wszystko inne. A ty co planujesz?
A ja wezmę od razu żółty. Od razu zrobię wszystko na żółto. Bez żadnego czarnego konturu. Na pewno wyjdzie mi świetnie.
Zamieńmy się. Akurat teraz potrzebuję koloru żółtego. Policzki zrobię na czerwono. Ale cały Pikachu będzie żółty.
A mój będzie miał czarne kropki i czerwony uśmiech. Teraz ja potrzebuję żółtego. No, jak pięknie to wygląda.
Skończył się wam już czas. Dobrze, babciu. Oto mój Pikachu. Piękny. Dziękuję.
Ja mam lepszego.
No, taki sobie. Wygrała Phoebe. Dziękuję.